Od wielu lat Międzynarodowy Dzień Ochrony Zabytków obchodzimy oczywiście w Polsce. Łącznie to święto jest wpisane na stałe do kalendarza od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Niemniej jednak od tego roku chcielibyśmy zacząć rozwijać te wyjątkowe obchody, tak ważne, bo zwracające uwagę na ochronę zabytków, problemy zabytków, funkcjonowanie systemu również w regionach. W tym roku kilka naszych oddziałów terenowych organizuje spotkania, seminaria w bardzo równej, w różnej formie. A zapraszamy wszystkie osoby, które są zaangażowane w ochronę zabytków, instytucje, ale również specjalistów, ekspertów i wreszcie społeczników, osoby społecznie zaangażowane w ochronę zabytków do tych regionalnych spotkań. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku tych spotkań regionalnych, terenowych, często we wspólnotach bardzo lokalnych będzie zdecydowanie większe i że nasze święto Międzynarodowy Dzień Ochrony Zabytków będzie rosło w siłę. Uważamy, że zwrócenie uwagi na te kluczowe problemy, dyskusja nad nimi, tak jak ta dzisiejsza w tak wspaniałym gronie, ale i zupełnie niezwykłym miejscu, to niezbędna i potrzebna płaszczyzna do wymiany doświadczeń, do wymiany poglądów, do wreszcie wypracowania pewnych wniosków, które pozwolą optymalizować ten system na przyszłość. Przepisy z zakresu ochrony zabytków funkcjonują w Polsce sto pięć lat. Jest to system, który ewoluuje, który się rozwija i musi odpowiadać na te bieżące, aktualne wyzwania, które się zmieniają. Uwarunkowania ochrony nieustannie się zmieniają i my musimy nadążyć nad tymi współczesnymi, aktualnymi wyzwaniami. Cieszę się, że w szczególności chciałam podziękować prelegentom i cieszę się, że podjęli temat, który zaproponowaliśmy akurat tutaj w Krakowie. Wydało nam się to najodpowiedniejsze miejsce, aby właśnie w tym tak ważnym dla ochrony zabytków miejscu, jakim jest Kraków, który miał ogromny wpływ na legislację dwudziestolecia międzywojennego, że dzisiaj właśnie będziemy dyskutować te kluczowe problemy. Wierzymy, że wnioski, które z dzisiejszej dyskusji, wymiany poglądów uda nam się odnotować, w przyszłości będą stanowiły podstawę do tego, aby zaproponować konkretne rozwiązania. Także uprzejmie dziękuję Państwu, że przyjęliście nasze zaproszenie, prelegentom za to, że zgodzili się wystąpić, a moim kolegom i koleżankom z oddziału terenowego w Krakowie na ręce pana kierownika Witolda Górnego składam bardzo serdeczne podziękowania za trud organizacji tego spotkania i mam nadzieję, że zaprosicie nas również w przyszłym roku. Bardzo dziękuję.